Witajcie, moi drodzy, w kolejnej, trzeciej już części lekcji, jakie wyniosłem po 30 latach życia, z czego ostatnie 11 lat zajmowałem się rozwojem. Ta seria ma na celu pomóc Wam uniknąć popełniania błędów na Waszej drodze życia i rozwoju, bo jak już mówiłem w poprzednich częściach, do których link oczywiście znajdziecie w opisie, lepiej uczyć się na cudzych błędach niż własnych. Od razu zaznaczę, że ta część i kolejna będą znacznie głębsze i będą zawierały mocniejsze lekcje niż dwie poprzednie części. Mam nadzieję, że coś z nich wyciągniecie dla siebie. Zaczynajmy! Kolejne lekcje, jakie tu przedstawię, będą nieco głębsze i to jest dobry moment, żeby coś wyjaśnić. Żyjemy na trzech poziomach i w trzech kontekstach w życiu. Trzy poziomy, na których żyjemy, to poziom fizyczny, mentalny i duchowy. Może to brzmi dość niepozornie i mgliście, ale jest to jedna z najważniejszych lekcji, jakie odrobiłem w życiu i spędziłem na stawaniu się tą wiedzą naprawdę dużo czasu i kosztowało mnie to naprawdę dużo wysiłku. Jeśli zrozumiecie to, co teraz będę mówił i będziecie się tym kierować w życiu, to gwarantuję, że wasze życie będzie dużo prostsze i będziecie się drapać po głowie, zastanawiając się, jak mogliście kiedykolwiek żyć inaczej. Przejdźmy więc do rzeczy, bo jest co wyjaśniać. Poziom fizyczny, łatwo się domyślić, to wszystko to, co nas otacza na poziomie fizycznym. To nasze ciało oraz inni ludzie i tak dalej. Generalnie wszystko, co fizyczne. Poziom mentalny to po prostu poziom umysłowy. To twój umysł, wszystko, co się w nim dzieje i korzystanie z niego. To emocje, przekonania, to twoje myśli. Poziom duchowy lub energetyczny to to, co nie jest materialne, ale też nie bierze się z umysłu. To w cudzysłowie najwyższy poziom. Ten poziom bardzo mocno wpływa na to, co się dzieje na pozostałych poziomach. Wszystkie te poziomy się przenikają, wszystkie trzy wpływają na siebie i wszystko, co się dzieje w twoim życiu, powinieneś lub powinnaś starać się rozpatrywać na tych trzech poziomach. Najczęściej, gdy coś się dzieje na poziomie fizycznym, to odbieramy to jako zjawisko albo proces właśnie na poziomie fizycznym. Tymczasem może to być tylko skutek procesu, który miał miejsce na innym poziomie. Na przykład na poziomie mentalnym masz przekonanie, że pieniądze są złe, psują ludzi, a bogaci na pewno swój majątek ukradli. Pieniądze są potrzebne na poziomie fizycznym do przetrwania. Ty oczywiście też istniejesz na tym poziomie, więc potrzebujesz pieniędzy. Tylko że twoje niekorzystne przekonanie na poziomie mentalnym na temat pieniędzy wpływa na twój poziom duchowy, energetyczny w taki sposób, że odpychasz od siebie pieniądze. Na poziomie fizycznym będziesz widział tego skutek w takiej postaci, że nie będziesz potrafił zarobić większych pieniędzy niż jakieś minimum do przetrwania. Jeśli już ci się uda zdobyć jakieś większe pieniądze, to albo je szybko stracisz, albo dzieje się coś, co generuje nowy, nieprzewidziany wydatek i znowu tracisz te pieniądze. Może pieniądze po prostu się ciebie nie trzymają.
Tak to działa. Przykład pieniędzy jest jednym z najprostszych i jednocześnie bardzo częstym. Podobne zjawisko może mieć miejsce, jeśli masz niekorzystne, blokujące przekonania w kontekście relacji. Podam na swoim przykładzie, że kiedyś czułem się generalnie jak ofiara. Wchodziłem w schemat ofiary i użalania się nad sobą. To sprawiało, że przyciągałem do siebie ludzi, którzy to wykorzystywali lub wydarzenia, które mi to pokazywały. Często byłem zaczepiany lub prowokowany. Gdy przestałem postrzegać siebie jako ofiarę, to wziąłem odpowiedzialność za samego siebie. Takie sytuacje z dnia na dzień po prostu się skończyły. Jeśli ktoś jest katem, to musi mieć ofiarę i jeśli w twoim życiu jest ktoś lub ciągle pojawia się ktoś, kto jest dla ciebie takim katem, to może dlatego, że widzi, że jesteś ofiarą. Może pokazujesz to w sposób nieświadomy i jakby przywołujesz do siebie tego kata. Pamiętaj, że nic nie dzieje się przez przypadek. Jeśli coś dzieje się w twoim życiu, to na pewno nie wzięło się to znikąd. Ma to gdzieś swoje źródło. Pytanie tylko gdzie i na którym z tych trzech poziomów i co ma ci to pokazać. Jaka jest dla ciebie z tego lekcja? Trzy konteksty, w których żyjemy, to kontekst samorealizacji, kontekst relacji i kontekst biznesowy. Samorealizacja to po prostu praca nad sobą. To twoje zasoby wewnętrzne. To jakość twoich przekonań. Ten kontekst można podsumować pytaniem, czy jesteś zadowolony sam z siebie, czy jesteś szczęśliwy sam ze sobą, czy akceptujesz siebie. Cokolwiek możesz sam w sobie zmienić lub poprawić, to jest samorealizacja. Relacje, czyli wszystko, co związane z innymi ludźmi. Nie chodzi tylko o relacje związkowe, chociaż te również, bo relacje tworzymy z wszystkimi ludźmi. Pytanie, czy potrafisz tworzyć korzystne relacje, czy potrafisz dojść do porozumienia z innymi ludźmi, czy może często wchodzisz w konflikty. Kontekst biznesowy to nie tyle biznes jako prowadzenie działalności gospodarczej, co twoje zadowolenie ze swojej kariery, tego co robisz, by zarabiać pieniądze. Czy to, co robisz, jest zgodne z twoim powołaniem i czy się w tym realizujesz? Czy masz z tego coś więcej niż tylko pieniądze? Tak samo jak na poziomach istnienia, życiowe konteksty również są ze sobą połączone i na siebie wpływają. Pracując nad samorealizacją, polubimy sami siebie i zyskamy pewność siebie. To pomaga tworzyć udane relacje z innymi, bo otoczenie czuje, że ma do czynienia z kimś, kto lubi spędzać czas sam ze sobą, ale oczywiście nie jest narcyzem. Udane relacje i umiejętność tworzenia relacji to droga do udanego kontekstu biznesowego, bo czego byście nie robili w kontekście pracy, zarabiania pieniędzy, to zawsze będziecie mieli do czynienia z innymi ludźmi. Jeśli potraficie żyć w zgodzie z innymi ludźmi i się z nimi dogadać, to prędzej będą chcieli z wami współpracować i zaufają wam w powierzaniu wam jakichś zadań lub chętniej coś od was kupią. Jeśli macie udany kontekst biznesowy, zarabiacie tyle, ile potrzebujecie i robicie to, co wam się podoba, realizujecie się w tym, to to również przynosi się korzystnie na waszą samorealizację. Udane relacje tak samo.
Jak widzicie, wszystko to się ze sobą łączy. Samorealizacja to taki fundament. Ten kontekst jest moim zdaniem najważniejszy, chociaż oczywiście wszystkie trzy są ważne. To jednak jeśli masz problemy w relacjach i w biznesie, ale w kontekście samorealizacji odrobiłeś swoją pracę, to nie utoniesz, bo jesteś świadomy siebie, wiesz kim jesteś, wiesz czego chcesz, wiesz do czego dążysz, znasz swoje słabe i mocne strony, lubisz sam siebie. Niepowodzenia w kontekstach relacji biznesu nie ściągną cię wtedy w dół. Ale jeśli pozostałe konteksty u ciebie leżą i kontekst samorealizacji też leży, to może to doprowadzić do tragicznych skutków, bo nie wiesz kim jesteś, czego chcesz, nie znasz siebie i w ogóle jesteś zagubiony i nawet nie lubisz bycia ze sobą, samemu. Nie masz wtedy nic, co utrzymałoby cię na powierzchni mimo cięższego okresu w życiu. To jest prosta droga do depresji. Również wszystkie trzy konteksty istnieją na wszystkich trzech poziomach. Ale tego już nie będę tutaj wyjaśniał. Po pierwsze dlatego, że sami na pewno do tego dojdziecie, jakie zachodzą tu zależności i dużo lepiej je sobie zakotwiczycie, jeśli będziecie nad tym sami medytować. Gwarantuję, że warto zainwestować w to swój czas. Po drugie dlatego, że nie ja jestem autorem tej całej koncepcji. Autorem tego, o czym teraz mówię, jest Grzegorz Cieślik, trener mentalny. Stworzył on system rozwoju, holistyczny rozwój osobowości, w skrócie HRO. Jeśli jeszcze o nim nie słyszeliście, to gorąco Was zachęcam, byście odwiedzili jego profile na social mediach. Grzegorz Cieślik, trener mentalny. Ogromna część mojej wiedzy i tego, czym się dzielę na tym kanale, pochodzi właśnie od niego. Polecam Wam jego szkolenia, konsultacje, wieczory tematyczne i książkę Holistyczne podejście do życia. Ta książka potrafi zmienić życie. Tak samo jak sam Grzegorz. Jeśli cokolwiek, co tłumaczyłem o tych trzech poziomach istnienia i trzech kontekstach jest niejasne, to jestem pewien, że wizyta na jego profilach lub kontakt z nim wyjaśni Wam więcej. Linki do jego social mediów oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Tak jak mówiłem, reszta lekcji będzie się mocno opierała na lekcji poprzedniej. Co oznacza, że nie możemy mieć wszystkiego? Wszyscy mamy ograniczoną ilość czasu do wykorzystania, bo każda doba ma 24 godziny, każdy tydzień ma 7 dni i tak dalej. Jeśli będziemy ten czas poświęcać lub może raczej inwestować w jeden kontekst naszego życia, na przykład w biznes, to będziemy mieli mniej czasu i energii na pozostałe dwa konteksty, czyli samorealizację i relacje. Jeśli postanowiłeś osiągnąć jakiś cel w kontekście biznesowym, to mogą na tym ucierpieć Twoje relacje. Nie będziesz miał czasu i energii dla przyjaciół, rodziny, partnera albo partnerki. Możliwe też, że zaniedbasz kontekst samorealizacji, bo nie będziesz miał czasu na przykład chodzić na siłownię lub na lekcje tańca, które uwielbiasz. Jeśli będziesz się skupiał na samorealizacji, to analogicznie mogą ucierpieć pozostałe dwa konteksty, relacje i biznes.
To są nasze ograniczenia na poziomie fizycznym i tak po prostu jest. Dlatego warto zdawać sobie z tego sprawę i jeśli stawiamy sobie jakiś cel w którymś kontekście, to pamiętajmy, że coś zyskamy, ale też coś innego stracimy. Należy zatem dążyć do równowagi. Jeśli przez kilka miesięcy poświęcamy energię i czas dla celu biznesowego, to może warto by było poinformować o tym naszych bliskich i powiedzieć, że teraz nie będziemy mieli dla nich tyle czasu i żeby nie brali tego do siebie. Ale jak już zrobimy, co mamy zrobić, to wtedy to nadrobimy. Cel zostanie osiągnięty i będziemy mieli więcej energii na inne konteksty, a może nawet one zyskają na tym, że wcześniej bardziej się skupiliśmy na kontekście biznesowym. Ta sama zależność oczywiście zachodzi we wszystkich kontekstach. Często ludzie są nieszczęśliwi, bo tego nie rozumieją. Gonią najczęściej za karierą i pieniędzmi i nie wiedzą, że to będzie miało swoje korzystne skutki, ale też niekorzystne skutki. Rozpadają im się związki, tracą przyjaciół, czyli kontekst relacji i tracą własne zdrowie fizyczne i psychiczne, czyli kontekst samorealizacji. Chociaż zyskują pieniądze i pozycję w firmie lub na rynku, tylko jakim kosztem i czy było warto. Dlatego pamiętaj, że nie możesz mieć wszystkiego. Musisz tak żonglować swoim czasem, energią i zasobami, by zmierzać zawsze do równowagi. Dla każdego ta równowaga będzie nieco inna i każdy ma inne priorytety. Jak już wiesz, każdy jest inny, więc znajdź swój balans w życiu, dowiedz się, które konteksty są dla ciebie najważniejsze i do jakiego poziomu chcesz w nich dojść, by być szczęśliwym i zmierzaj do tego celu. Czasem ta równowaga będzie zachwiana, ale najważniejsze to zauważyć, kiedy ją przywrócić. Jak to zrobić? Cieszę się, że zapytaliście. Uważność to piękna umiejętność albo nawyk. Sam nie wiem, jak to określić, która pomaga poruszać się w przestrzeni zwanej życiem. Brzmi tajemniczo? Już wyjaśniam. Miałem kiedyś pracę, której za bardzo nie lubiłem. Zajmowałem się tym bardziej z przyzwyczajenia i strachu przed zmianą niż z własnych chęci. Zazwyczaj zmieniałem tylko miejsce pracy, ale zawód był ten sam. Nie czułem się w tym dobrze, ale powiedzmy, że było stabilnie, więc mimo, że myślałem o zmianie zawodu, to nic z tym nie robiłem. W pewnym momencie, gdy pracowałem, działy się dziwne rzeczy. Za każdym razem, gdy miałem moją zmianę, bardzo dużo rzeczy działo się nie tak, jak powinno. Pojawiały się nieprzewidziane problemy, sytuacja wymykała się spod kontroli, tak jakby nagle wszystko, co mogło pójść nie tak, szło nie tak. Działo się to praktycznie na każdej mojej zmianie. Zacząłem się zastanawiać, co się dzieje. Przecież do tej pory nic takiego się nie działo, a teraz za każdym razem, chociaż staram się robić wszystko najlepiej jak się da i widzę, że nie mogę sobie zarzucić zaniedbań, co bym nie robił, coś się zawsze musiało schrzanić. Większość ludzi pewnie nie zwróciłaby na to uwagi, powiedzieliby, że to przypadek albo po prostu narzekali na tą pracę.
I ja jednak zacząłem się nad tym głębiej zastanawiać i zauważyłem, że gdy tam jestem i gdy dzieją się takie rzeczy, to czuję się, jakby to miejsce pracy chciało się mnie stamtąd pozbyć. Tak jakby ta praca chciała mnie wypluć albo coś chciało mi powiedzieć: odejdź stąd, to nie jest twoje miejsce. Zauważyłem również, że przecież i tak nie lubię tej pracy i w sumie myślę o zmianie od dłuższego czasu. Nie tylko o zmianie miejsca pracy, ale o zmianie stanowiska, zajęcia, aby robić coś, w czym choć trochę bardziej będę się spełniał. Stwierdziłem, że skoro życie daje mi takie znaki, to może warto posłuchać. Złożyłem rezygnację, odświeżyłem CV i zacząłem szukać nowej pracy. Tym razem na innym, wyższym stanowisku, chociaż w tej samej branży. Nie wiem, jakim cudem to się stało, ale faktycznie dostałem taką pracę. Tym bardziej, że nie miałem za bardzo doświadczenia na tym stanowisku. Oczywiście tam też pojawiały się różne wyzwania i nie był to spacerek, szczególnie na początku, ale czułem się w tym dużo lepiej i takie sytuacje, gdzie coś szło nie tak, zdarzały się sporadycznie, raz na kilka miesięcy, a nie codziennie. To jest właśnie uważność. Życie często pokazuje nam znaki. Może to być właśnie często powtarzająca się sytuacja, może nagle tracimy coś, co było dla nas cenne, może czekaliśmy na coś od dawna, a w ostatniej chwili wydarzyło się coś zupełnie nieprzewidzianego, co sprawiło, że jednak tego nie dostaniemy. W takich chwilach zawsze powinniśmy się zatrzymać i zastanowić, czy aby na pewno to, co się dzieje, to przypadek. Powiem Wam jeszcze tylko tyle, że nie ma przypadków. Wszystko dzieje się dla czegoś albo po coś. Bardzo często pracujemy nad sobą, staramy się poprawić kontekst naszej samorealizacji, pracujemy nad relacjami i umiejętnościami ich prowadzenia. Kontekst biznesowy również staramy się rozwijać, ale jest coś, co mimo tej naszej ciężkiej pracy i regularnej pracy może nas stopować i spowalniać w tym rozwoju. Wręcz może powodować regres. Ale jednocześnie może powodować, że będziemy się rozwijali jeszcze szybciej, że będzie nam to dawało takiego turbokopa i bardzo szybko zmienimy swoje życie. Ta sama rzecz, a może nas niesamowicie ściągać w dół albo niewyobrażalnie podnosić w górę. Wiesz, co to jest? To nasze otoczenie. To, jakimi ludźmi i rzeczami się otaczasz, czego słuchasz, co widzisz, wpływa na to, jak się czujesz, jakie przeżywasz emocje i ostatecznie jak się zachowujesz i jakie decyzje podejmujesz. Możesz sobie stworzyć dołujące, demotywujące i niskiej jakości otoczenie, albo możesz je uczynić motywującym, inspirującym i budującym. Wybór należy do Ciebie. Wielu ludzi nic nigdy nie zmienia w swoim życiu, bo nie zmieniają swojego otoczenia. Może próbują coś zmienić, pracują nad sobą, ale znajomi ich wyśmiewają, przyjaciele będą namawiać, by iść na piwo zamiast się czegoś nowego nauczyć, a partner lub partnerka będą wypominać, żeby wzięli się za robotę zamiast zajmować głupotami. Nasze otoczenie nie tylko ma na nas wpływ, ale sami stajemy się tacy jak nasze otoczenie. Tego nie da się uniknąć. Jeśli pracujecie w miejscu, gdzie wszyscy ciągle narzekają, to prędzej czy później sami zaczniecie narzekać. Jeśli pracujecie w miejscu, gdzie większość ludzi jest wspierająca i uśmiechnięta i pracownicy dbają o siebie nawzajem, to wy również będziecie się tak zachowywać, nawet jeśli trafiliście tam jako narzekacze. Jeśli twoje otoczenie w tym momencie ma na ciebie niekorzystny wpływ, to może czas się zastanowić, czy nie warto by było zmienić tego otoczenia. Oczywiście nie mówię, że masz od razu palić za sobą mosty, ale może warto by było sprawdzić, co się stanie, jeśli ograniczysz kontakty z ludźmi, którzy ściągają cię w dół, a prośby o nierobienie tego nie działają. Oczywiście działa to również w drugą stronę. Wasze działania i zachowania wpływają na wasze otoczenie, na osoby w waszym otoczeniu. To, co robicie, jak się zachowujecie, co mówicie, jakie pokazujecie nastawienie w różnych sytuacjach, to wszystko może korzystnie lub niekorzystnie wpływać na innych ludzi. Wasze zachowanie może kogoś zainspirować, by zmienić swoje postępowanie. Mi się udało zrobić coś takiego, co prawda nieświadomie, ale jednak. Gdy jeszcze byłem na studiach i mieszkałem z kolegami na stacji. Byliśmy wtedy młodzi i lubiliśmy być nieco wredni wobec siebie nawzajem. Na przykład, gdy ktoś sobie robił herbatę, to pytał pozostałych, czy też chcą. Jeśli ktoś mówił, że tak, to otrzymywał odpowiedź, no to sobie zrób. I oczywiście tej herbaty nie dostawał. Tak, wiem, niesamowicie zabawne. Ale pewnego razu wyłamałem się z tego schematu. Gdy robiłem sobie herbatę, zapytałem pozostałych, czy też chcą. Dwóch kolegów powiedziało, że chce herbatę, a jeden powiedział, że nie chce. Zrobiłem herbatę tym, którzy chcieli i rozniosłem im tam, gdzie akurat przebywali, do ich pokojów. Wszyscy nie mogli uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło. Spodziewali się, że jak zwykle zrobię herbatę tylko dla siebie, jak to mieliśmy w zwyczaju. Zaczęli pytać, co się stało i czy nie dodałem czegoś do ich herbaty. Powiedziałem, że nie i że chcieli herbatę, więc im zrobiłem, bo po prostu chciałem być miły. Jeden kolega, który wcześniej nie chciał herbaty, okazało się, że jednak chciał, tylko nie spodziewał się, że ją zrobię. I wiesz, co wtedy zrobiłem? Wstałem i znowu poszedłem do kuchni, by zrobić tę herbatę również jemu. Od tamtej pory za każdym razem, ale dosłownie za każdym razem, gdy ktokolwiek robił sobie herbatę, pytał wszystkich, czy też chcą i jak ma być zrobiona. Z miodem, z cukrem, czy bez niczego i roznosił herbatę każdemu do pokoju. Za każdym razem. Tak można właśnie korzystnie wpłynąć na otoczenie. Chciałoby się powiedzieć, że kłamstwo jest złe i że nie wolno kłamać i po prostu zamknąć temat. Ale to nie jest takie proste. Z kłamstwem jest trochę jak z manipulacją. Intencja ma znaczenie. Kłamiemy najczęściej z jednego powodu, aby uzyskać egoistyczne korzyści, które najczęściej są iluzyjne. Tylko te korzyści mogą mieć różne podłoże. Pierwszy rodzaj korzyści z kłamstwa to korzyści na poziomie fizycznym. To mogą być pieniądze, stanowisko, dobra materialne albo wykorzystanie kogoś. Drugi rodzaj to unikanie odpowiedzialności, czyli korzyść na poziomie mentalnym jako uniknięcie konfrontacji ze skutkami swoich decyzji i działań. Unikamy konfrontacji z tym, czego się boimy. Trzeci rodzaj kłamstwa to kłamstwo w dobrej wierze.
Bo możemy kogoś okłamać, wmawiając sobie, że robimy to właśnie w dobrej wierze. Na przykład wmawiamy sobie, że robimy to, by nie było przykro tej osobie i wmawiamy sobie, że nic się nie stanie, jeśli nie powiemy jej prawdy. Ale pytanie, czy tak naprawdę nie chodzi o to, by samemu się nie konfrontować z tym, czego się boimy, czyli reakcją tej osoby. Znowu, tutaj czerpiemy egoistyczne korzyści. Bez względu na to, którym z tych powodów się kierujemy, to należy pamiętać, że nawet jeśli nikt się nie dowie o naszym kłamstwie, to zawsze będzie jedna osoba, która i tak będzie o tym wiedziała. Tą osobą jest oczywiście autor kłamstwa i zawsze, gdy będziemy patrzeć w swoje odbicie w lustrze lub w swoje wnętrze, świadomość kłamstwa zawsze tam będzie i z czasem zacznie nas zżerać od środka. Są jednak sytuacje, gdy kłamstwo może być faktycznie korzystne. Na przykład, gdy policja oszukuje złoczyńcę, aby go pojmać lub uratować zakładników. Podstęp jest wykorzystywany z korzystną intencją i ratuje życia. Kłamstwo jest tu narzędziem, które może zostać wykorzystane w korzystnym celu. Dawniej dość częstą praktyką było oszukiwanie umierającego pacjenta, że jego stan jest lepszy niż w rzeczywistości. Robiono to, bo uważano, że nie ma sensu, aby dodatkowo osoba umierająca martwiła się tym, co ją czeka lub nie czeka. Tutaj można dyskutować, czy takie oszukiwanie kogoś było właściwe, czy nie. Myślę, że każda sytuacja jest inna i są przypadki, gdy faktycznie takie piękne kłamstwo będzie korzystniejsze od brutalnej prawdy, ale to raczej będzie rzadkość. Kolejne 5 lekcji za nami i od razu zapraszam Was na kolejne, już ostatnie 5 lekcji, które przedstawię w kolejnym filmie. Zostawcie subskrypcję, aby na pewno tego nie przegapić i rozwijać się świadomie i korzystnie razem ze mną. Jeśli spodobał się Wam mój kanał i to, co tworzę, to w opisie tego filmu znajdziecie również playlistę wszystkich moich filmów, jeśli chcecie się rozwijać z moją pomocą. Dziękuję wszystkim Wam, którzy już zasubskrybowaliście mój kanał. To naprawdę bardzo mi pomaga i motywuje do dalszej pracy i tworzenia kolejnych filmów oraz pracowania nad ich jakością. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy otrzymaliście lekcje od życia. Na pewno inni na tym skorzystają i ja sam chętnie się od Was tego nauczę i skorzystam. Pozdrawiam i do zobaczenia.